Siemaneczko. Dzisiaj odnawiamy stepika. Tylko że aż woda nachodzi. No. Będzie pokazane latanko nowego stepika, jak będzie wykopany. Dawaj, dawaj!
A nie pod taśmą gdzieś?
Panowie, teraz sprawdzamy Mikołaja ramę, bo chyba jebła.
Giancik pierdolnął chyba.
Gdzieś jebło.
Zapauzuj, daj.
Coś pierdolło i pierdolło. Jebła półeczka. Co teraz, Mikołaj? Co, Mikołaj?
Nic!
Teraz będzie przerwa z nagrywaniem.
Nie.
No i git czat.
Co tu się stało z bomberem?